Tak? Leci już? Możemy zacząć. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Tam się mówi.
No mówię, szczęść Boże.
E, Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Tam się mówi.
No mówię, szczęść Boże.
E, Dzisiaj obchodzimy świętą Barbarę, a ty masz na imię Katarzyna. Kto to była ta Barbara?
No święta, czy młoda dziewczyna, która y, poznała Pana Jezusa, zapragnęła Go poznać lepiej.
Mhm.
No niestety miała takiego ojca, który jej tym przeszkadzał. Wręcz uniemożliwił jej poznanie, znaczy poznanie, uniemożliwił spotkanie z Panem Jezusem.
Mówiliśmy w ostatnim odcinku, kiedy razem z tobą, Kasiu, nagrywaliśmy, że takim męczeństwem czy trudnością jest nasze chodzenie na roraty, ale święta Barbara jest męczennicą, bo przyznała się do kogo?
Mhm. Tak.
Kogo wybrała?
Przyznała się do wiary Pana Jezusa.
Czy ty jako matka, jako żona, jako nauczycielka obserwująca dzieci i młodzież, z którymi pracujesz, jaką masz opinię, ocenę, czy dzisiaj jest łatwo wierzyć, czy młodzi dzisiaj przyznają się do Jezusa, albo czego szukają, albo kogo szukają?
No, współcześnie jest im bardzo trudno. Na pewno jest im trudniej. No, współczesny świat też im to nie ułatwia, wręcz przeciwnie, utrudnia. Yy, są osoby, które próbują poznać Pana Jezusa, szukają Pana Jezusa, ale jest im to ciężko, naprawdę ciężko. Yy,
Z czego ta ciężkość wynika?
myślę, że, yy, że jesteśmy cały czas zagonieni. Ta gonitwa, dużo zajęć dodatkowych, pozalekcyjnych na przykład.
Nie mamy czasu dla siebie?
Nie mamy czasu dla siebie. Telewizor, gry różnego rodzaju, komputer, tak?
Internet, YouTube tytusowy na przykład.
Mhm. <laughs> Na przykład.
<laughs>
No, nie wszystko jest złe, nie wszystko jest złe, wiadomo.
Ale niektóre rzeczy trzeba by poprawić.
Tak, tak, tak. Ale to jest ten, ten właśnie czasami ten brak dla Pana Jezusa, nawet te pięć minut, żeby znaleźć.
Mhm.
No ale jest na pewno im bardziej ewangelizować niż pogłębiać tą, tą wiedzę, tą wiarę, bo dzieci nie potrafią, nie potrafią, mają problemy z modlitwą, mają, nie potrafią porozmawiać o Panu Bogu, o swoich problemów, wyciszyć, tak, tak.
W ogóle wyciszyć się chyba nie potrafią rozmawiać z rodzicami.
Nie wiedzą, gdzie znaleźć jakieś takie miejsce odosobnienia, żeby móc porozmawiać z Panem Jezusem. Oni zakładają, że rozmowa to tylko modlitwa, którą znają.
Mhm.
Ojcze nasz, Zdrowaś Mario.
A takie, taki spontan, taka spontaniczna właśnie rozmowa, proszę, dziękuję, przepraszam, no tutaj są
Mhm. Mhm, mhm, mhm. Gdzieś te obrazki są, poszły, nie wiem gdzie są, zginęły. No brakuje tej spontaniczności rzeczywiście i później trudno to przenieść na życie codzienne.
Brakuje tej spontaniczności. Mhm, tak.
Czyli święta Barbara może być wzorem takim nie tylko męczeństwa, ale takiej wytrwałości.
Wytrwałości, tak. Ja tak mówię, jak opowiadam o świętej Barbarze, to właśnie nawiązuję do bardzo dobrze znanej bajki o Roszpunce, która również była zamknięta właśnie, Roszpunka, <laughs> która też była zamknięta właśnie w wieży, też miała jakieś marzenia, jakieś plany, no i udało też jej się je zrealizować.
Mhm. Mhm. Aha, Roszpunka, jestem gorol, to nie wiem. <laughs>
Co prawda inaczej się historia kończy, no ale, ale tak
Ale w ostateczności Barbara wygrała i ci, którzy wybierają Jezusa, też wygrywają.
Barbara wygrała. Mhm. Zdecydowanie wygrywają. Każdy, kto idzie za Jezusem, wygrywa.
I to nie mówi tylko katechetka, ale to mówi także żona i matka, a przede wszystkim próbująca wierzyć, jak ja to określam.
Tak jest. Mhm. To nie jest wcale łatwe.
Życzymy, nie jest wcale łatwe, życzymy Wam wszystkim wytrwałości i zapraszamy na kolejną osobę, która będzie za chwileczkę. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Cześć. Witajcie po krótkiej przerwie. Kolejną osobą, która chce podzielić się doświadczeniem wiary, czy w ogóle łatwością albo trudnością, jest nasz animator Bartosz. Bartek, powiedz, chodź tu bliżej, bo ponoć cię kamera nie ściąga.
Witajcie, cześć.
Po, powiedz, my jesteśmy obydwaj po szczepieniu, także spokojnie, ale dystans trzeba mieć.
Ściąga. Potwierdzam.
Bartek, powiedz, ty, ty jako student, doktorant, łatwo jest wierzyć, trudno jest wierzyć dzisiaj?
W tych czasach nie do końca, myślę, w szczególności w takim środowisku młodych, ambitnych ludzi, którzy bardzo często potrafią się zagubić na swojej drodze.
Mhm, mhm.
Kariera, nauka, znajomości, imprezy. Niestety widzę po moich znajomych, w szczególności z wielkich miast, że oni bardzo łatwo o wierze potrafią zapomnieć, bo mają tyle czynników, które ich rozpraszają, że niestety bardzo wiele rzeczy po, po prostu im tą wiarę zastępuje.
Z czego to może, Bartek, wynikać, że, że powiedzmy ktoś się wychował w wierze, w trady- mówimy w tradycyjnej rodzinie, a później idzie do wielkiego miasta czy na studia i później tę wiarę gubi?
Myślę, że pewny taki brak kręgosłupa moralnego, brak takiej formacji przede wszystkim, ale też brak fundamentów.
Fundamenty.
Na przykład osoby, które nie były tak wychowane, no to z doświadczenia widzę, że, że od Kościoła odchodzą.
A czy ty jako animator mający dwadzieścia lat, czy <laughs> troszeczkę więcej, czy możesz powiedzieć o sobie, łatwo jest ci wierzyć? Takie bardzo intymne pytanie. Łatwo jest ci wierzyć w środowisku, w którym, nie wiem, pracujesz, studiujesz?
Nie. To nie jest łatwe, bo w tych czasach na przykład wśród kolegów studentów czy doktorantów w Warszawie widzę, że dla nich wiara jest czymś, czymś passe, czymś nieaktualnym.
Aha, aha.
Dlatego mega ważna jest formacja, mega ważne jest to, żeby mieć kontakt z ludźmi wiary, rozwijać się w takich grupach, wspólnotach.
Mhm. Co takim fundamentem jest tym rozwoju wiary?
Nie tylko służenie przy ołtarzu, ale też powiedzmy taki rozwój w ramach różnych wspólnot, na przykład jakieś duszpasterstwa akademickie, czy powiedzmy wspólnota ciemnych typów.
Mhm.
To jest dla mnie To jest dla mnie istotne, ale też rozmowy z ludźmi, którzy wierzą.
A takie osobiste doświadczenie rozwoju wiary.
Niewątpliwie każda msza święta przeżywana w taki głęboki sposób jest takim osobistym dotykiem Boga, bym powiedział, czyli taką łącznością z, z Bogiem, taką pewną bliskością, ale myślę, że taki dotyk Boga każdy z nas może odkryć w innym człowieku.
Mhm. Mhm. E, czy dla ciebie jako młodego człowieka, co ma Kościół? Czy widzisz w ogóle, że Kościół coś proponuje młodym ludziom dzisiaj?
Młodzi ludzie nie do końca to rozumieją przede wszystkim też. Niestety postrzeganie Kościoła wśród młodych ludzi nie jest dobre.
Mhm.
Natomiast co ma do zaoferowania? Przede wszystkim sakramenty, przede wszystkim ma do zaoferowania Jezusa, ale najcenniejsze to jest czas drugiej osoby, możliwość spotkania się, porozmawiania. Teraz bardzo wiele młodych ludzi ma na przykład problemy psychologiczne i bardzo ważne jest to, że czy kapłani, czy bracia zakonni, po prostu wspólnoty są otwarte na nowych ludzi.
Chyba tą, tym najważniejszą rzeczą, bo zanim dojdziemy może do sakramentów, jest to, żeby być, nie? Czyli druga osoba.
Tak, najważniejszy jest po prostu czas.
Czas i druga osoba. Tak. Czyli można powiedzieć, że ty uprawiasz, może nie uprawiasz męczeństwo, ale stajesz się takim świadkiem, tak jak święta Barbara, wybierając Jezusa, bo ty też wybierasz Jezusa każdego dnia, starasz się przynajmniej.
Myślę, że każdy z nas jest takim świadkiem i to, że tutaj jesteśmy, że oglądamy też ten film, jest to właśnie, że poszukujemy czegoś, że chcemy się umocnić i każdy z nas, myślę, w tym życiu tak świadczy o tym.
Mhm. Więc zapraszamy Was na Bogiem, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Szczęść Boże, trzymajcie się.
Z Bogiem.